Jesteś naszym kumplem, chodź.
Tak skumałem się już do obrotu.
Chodź.
Tylko to, oczywiście co? Widziałeś? Nie wiem, Tak, było widać.
A czym samochodem przyjechaliście?
Widziałem, że będzie widać.
Zabiorę.
Okej, Rysiu, jazda, jazda, jazda.
Przemek!
Jest jazda, jazda, jazda.
Nic nie powiemy.
Przebij mu opony, wrócisz ze mną.
Ciągnij, biegaj, duże kroki, duże jeszcze, zabierz go, Rysiu, do góry, do góry, ciągniemy, ciągniemy, holuj! Troszkę mocniej. Dobra, i jedziemy. Oskar, kierunek, łapy wysoko, wysoko i kierunek popraw trochę w prawo. Wystarczy, lewa, lewa, nie tak ostro, Oskar, patrz na skrzydło, lewa, trzymaj lewą. Spójrz na skrzydło, co się dzieje, trzymaj lewą, ciało w lewo. I wystarczy. Okej, ty kontroluj kierunek, masz patrzeć na skrzydło, widzieć, co się dzieje, nie dajesz po heblu bez namysłu, dobra? Okej, i holujemy się do końca.
Jakbyś miał mi zapytać, czy może
Popraw kierunek, Oskar, popraw kierunek.
Ja się wydaje, że jest okej, że prawie nie spada, a potem nagle patrzę.
Mocniej popraw kierunek, bo nie ma efektu.
No i ten zakręt też powoduje te.
Cicho.
Do wypięcia. Okej, Oskar, dawaj tutaj w prawo, zrobimy sobie jakieś kółeczko nad środkiem.
Wpinaj się już, Łukasz. Nie, tylko wpinaj się, bo kogoś innego
Dobra.